Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj odcinek na prośbę widzów. Pytaliście się to, czy prawdą jest to, że jeżeli napisze się negatywny komentarz na temat właśnie Ukraińców, to za to grozi odpowiedzialność karna. Zapraszam do oglądania. No i słuchajcie, generalnie tutaj można potwierdzić to, tylko że to nie chodzi o taki zwykły negatywny komentarz, natomiast bardziej taki atak werbalny typowy. Ataki werbalne właśnie na, no nie tylko na Ukraińców, ale także na każdego innego, powiedzmy, obywatela innego kraju, na Niemca, na Czecha, czy nawet na Romów, to jest to przestępstwo, które jest określone w artykule dwieście pięćdziesiąt siedem Kodeksu Karnego. No i to nawet przestępstwo ścigane z urzędu, więc taki głupi wpis w mediach społecznościowych, no, może dosyć sporo kosztować. No i można za niego dosyć sporo zapłacić, no chyba że autor po prostu sobie siedzi w piwnicy gdzieś pod Moskwą i nie zamierza się stamtąd ruszać. Więc tak, jak brzmi ten artykuł Kodeksu Karnego? Kto publicznie znieważa grupę ludności lub poszczególną osobę z powodu jej przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, wyznaniowej albo z powodu jej bezwyznaniowości, czyli tak, że nie można znieważać ateistów, lub z takich powodów narusza nietykalność cielesną tej osoby, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Czyli tutaj mamy już z grubej rury przestępstwo, a też a propos tego, że to może dosyć sporo kosztować, jeżeli chodzi o stawki nawet obrońców, adwokatów czy radców prawnych, którzy bronią spraw o przestępstwa, to należą do najwyższych na rynku, więc to może dosyć sporo kosztować, nawet nie, nie mówię o kwestii tutaj odpowiedzialności za przestępstwo, ale również sama obrona może być dosyć droga i może kogoś zrujnować. Więc generalnie tak, chodzi w tym, w tym przepisie chodzi o dopuszczenie znieważenia lub ataku fizycznego na inną osobę, których motywacją jest na przykład narodowość człowieka lub kolor jego skóry, aby można było mówić o zachowaniach na tle rasistowskim, o których mowa właśnie w przepisie artykułu dwieście pięćdziesiąt siedem Kodeksu Karnego, należy wskazać, że zachowania te miały bezpośredni związek z innością osób pokrzywdzonych, wynikającą chociażby z ich przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, politycznej, wyznaniowej lub z powodu ich bezwyznaniowości. Bez konieczności wskazania, że na przykład dany taki sprawca takiego czynu, czyli w konkretnej sytuacji powiedzmy oskarżony już, mieli świadomość konkretnej określonej narodowości pokrzywdzonych. No i o tym właśnie mówił chociażby wyrok Sądu Apelacyjnego w Gdańsku z siedemnastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku, sprawa o sygnaturze dwa A K sto dziewięćdziesiąt dwa na osiemnaście. Także dodatkowo tutaj należy uważać, żeby nie narazić się na odpowiedzialność z artykułu sto dziewiętnaście Kodeksu Karnego, zgodnie z którym kto stosuje przemoc lub groźbę bezprawną wobec grupy osób lub poszczególnej osoby z powodu jej przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, politycznej, wyznaniowej lub z powodu jej bezwyznaniowości, podlega karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Generalnie tutaj przedmiotem ochrony, jeżeli chodzi o taki przepis, jest ludzkość jako całość, jako zbiorowość różnych ras, narodowości, przekonania oraz wolność od przymusu. Przedmiotem ochrony jest także wolność, swoboda sumienia, wyznania, nietykalność cielesna jednostki. Przedmiot ten określa się także jako wolność od dyskryminacji. W przypadku przemocy oczywiście jest mowa o takim intensywnym naruszeniu nietykalności cielesnej innego człowieka. Tutaj też warto wskazać na wyrok Sądu Apelacyjnego we Wrocławiu, to jest piątego lipca dwa tysiące osiemnastego roku, sygnaturka to jest rzymskie dwa A K dwieście na osiemnaście, gdzie właśnie sąd apelacyjny zauważył, że o ile na przykład jakby motywem takiego sprawcy takiego przestępstwa jest na przykład to, że pokrzywdzonym spełniał którąkolwiek z tych cech, narodowość, wyznanie czy kolor skóry, to cel takiej przemocy może być różny, na przykład poprzez zastraszanie, podporządkowywanie, zmuszanie, eliminacja z danej dziedziny życia publicznego, ograniczenie w korzystaniu z praw i wolności, czy chociażby eliminacja konkurencji. Cóż, nic dodać nie można, mogę jedynie polecić, żebyście uważali na to, co publikujecie w mediach społecznościowych, bo publikowanie takich wpisów także na Facebooku, YouTubie, Instagramie czy gdzieś tam indziej, to również to właśnie podpada pod takie publiczne znieważanie, za co grozi odpowiedzialność karna. I cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.